Mikołaj, wiosenna premiera, otwarcie nowej trybuny, występy artystyczne, pokaz pirotechniczny, zabrakło tylko jednego, 3 punktów.
No tak, zgadzam się z tym. Niestety dzisiaj przegrywamy. No, trochę w kuriozalny sposób można powiedzieć, bo uważam, że wyszliśmy na drugą połowę z chęcią zdobycia drugiej bramki, to się udało. No, prowadziliśmy 2-0, wydawało się, że mamy mecz pod kontrolą, no i od 60. minuty niestety ŁKS zaczął dochodzić do głosu i to oni zdobywali bramki i ostatecznie przegraliśmy 3-2.
Mówi się, że prowadzenie 2-0 to najniebezpieczniejszy wynik. To dość duże spłycenie tematu, bo patrząc na przebieg tego meczu, właściwie my posiadaliśmy przewagę w tej drugiej połowie już szczególnie i nagle te dwa ciosy.
No tak jak mówiłem, no, do 60. minuty uważam, że mecz układał się pod nasze dyktando. Nie wiem, czy przez te 15 minut ŁKS oddał strzał, czy był na naszej połowie, czy nam zagrażał. To my stwarzaliśmy sytuację, my oddawaliśmy strzały. Natomiast jeden stały fragment gry zaważył o tym właśnie, że ŁKS poczuł krew, no i zdobył następne, przegraliśmy.
Na pewno nie grało się wam łatwo w takich warunkach, bo ten deszcz chyba mocno, mocno wam utrudniał grę.
Czy utrudniał? No, pogoda była taka sama dla dwóch zespołów, my jesteśmy przyzwyczajeni, murawa była szybka. Uważam, że <clears throat> mecz był bardzo intensywny dzięki temu i ciekawy dla oka na pewno.
Nie będę cię długo trzymał. Głowa do góry. Myślę, że jesteście drużyną, która już nieraz pokazała naprawdę charakter. Widzimy się w Rzeszowie i tam zapewne będziecie chcieli szybko się odkuć za ten dzisiejszy mecz.
No zdecydowanie tak. Szkoda, że ten mecz jest tak późno, natomiast w przyszłym tygodniu musimy wykorzystać cały mikrocykl, aby poprawić błędy, przeanalizować błędy, które były w tym meczu. No i z taką myślą musimy się udać do Rzeszowa i wygrać ten mecz.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.